Witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie takie widoczne przede mną galaretki. Galaretka mleczna na mleku. Na każdą galaretkę potrzebujemy pół litra mleka. A ja nie popatrzyłam i nastawiłam czajnik z wodą. Potem patrzę, ups, a tu potrzebne mleko. Więc <laughs> wyłączyłam czajnik, nalałam mleka, zrobimy dwie sztuki, czyli potrzebujemy litr mleka. Nastawiłam, by się zagotował, podzieliłam na dwie równe części, cukru nie trzeba dawać. Jestem ciekawa tej galaretki. Galaretka mleczna, jedna o smaku gruszkowym. Będziemy tutaj wsypywać i dobrze mieszać i rozleję do dwóch szklanek. Druga galaretka o smaku bananowym. Galaretki dostałam w prezencie od Beatki z kanału Becia Prezentuje w Paczce. Kto nie widział, to zachęcam do obejrzenia filmu z rozpakowaniem paczuszki. Galaretki już rozpuściłam, rozlałam i jak ostygną, będę je wstawiała do po prostu lodówki. Najlepiej na całą noc, u mnie będzie to cała noc i, i jutro będziemy próbować. Ciekawa jestem, jak one będą smakować. Pierwszy raz się spotkałam z tego typu galaretkami. Można pewnie je też używać do deserków. Ja postanowiłam zrobić chłopcom taką galaretkę bez niczego. Akurat wychodzi po dwie sztuki z każdej galaretki i jutro spróbujemy, jak to będzie smakowało. Tutaj Wam przybliżę, jak trzeba e, zrobić. Ktoś może sobie zapauzuje i będzie sobie mógł e, zobaczyć sposób przygotowania takich galaretek mlecznych. Dziwne <laughs> galaretki na wodzie. Nie wiem, gdzie Beatka to kupiła. U nas nie widziałam. Może w Zamościu jakby dobrze szukał, to by znalazł. Ale będziemy testować takie galaretki na mleku. Także widzimy się kolejnego dnia przy próbowaniu tych właśnie galaretek. Czy one będą smakowały jak jakiś taki pudding czy budyń. Wszystko się, moi drodzy, okaże. I tak to wygląda po całkowitym stężeniu. Wyjęłam jedną gruszkową, jedną yy, bananową dla chłopców, ale najpierw spróbuję i zobaczymy, jaka jest konsystencja tych po prostu galaretek. Zobaczcie, konsystencja taka jak normalnie budyniu. Nie jest aż taka zbita jak normalnej galaretki.
No dobrze smakuje, powiem wam, normalnie smak budyniu, także nie, nie powala z nóg. Taki budyń, pudding można by powiedzieć, ale jak to się mówi, spróbowane, przetestowane. Myślę, że fajnie to by się też do jakichś ciast na zimno yy, sprawdziło te galaretki, a my na razie zrobiliśmy sobie w ten oto sposób. Także nie jest to złe, także mogę polecić. Wypróbujcie, jeżeli macie sposoby.